Jakiś tam potencjał na rajdy. No i widzi teraz.
O tak.
Rzeczywiście teraz Orka widzi, ile armii ma Kiesiew, ale jest pod Barbicanem i to trochę bailuje go w tej sytuacji.
Tak. No tak, ten Barbican akurat na spirki dobrze działa, bo nie mają za dużo HP i mikruje też Archerem, wybija te spirki, także to jest zła sytuacja, ale w miarę dobrze sobie radzi jak na to, ale nie wiem, czy to będzie wystarczające. Już tu dobiegają do niego niestety.
Tak, to nie bał się niestety Kiesiew Barbicanu.
Nie stracił żadnego Wilsa.
No, Barbican jest takim trochę skamerskim budynkiem, bo on rzeczywiście, no i obronił się i widzimy, że się obronił i traci jeszcze te jednostki Kiesiew.
Mhm.
No ale wyczyścił orkę, army value dużo większe, z przewagą ekonomiczną. Przede wszystkim Barbican to ma taki damage psychologiczny, że on tam stoi i strzela, ale jego taki realny damage nie jest taki duży.
Mhm.
To jest tak jak Wooden Fortress.